Widzowie, a więc dzisiaj materiał specjalny, ponieważ jak widzicie znów jestem w Wągrowcu. Kto by się spodziewał, jak widzimy tutaj Adama Kotowskiego, czyli prezesa Stowarzyszenia Zakonu Dartersów. Witam cię serdecznie.
Cześć, witam wszystkich widzów, witam w naszym garażu kolejny raz.
Adam, zanim zaczniemy jeszcze najważniejszy temat, bo to jest ten, dosłownie krótko o tym, co się w ogóle dzieje teraz w Zakonie Dartersów, bo tak, ruszyła liga i dzisiaj, bo my to nagrywamy w sobotę, jest też specjalny event.
Tak, gramy ligę, gramy tą ligę naszą środową, tak jak graliśmy wcześniej w takich samych formatach. Mamy dodatkowo ligę zamkniętą, rozgrywaną w każdą niedzielę. I dzisiaj tak się stało, że gramy też dla WOŚP, także troszeczkę tego grania jest dosyć ciekawie i dzieje się w naszym garażu coraz więcej, więc oby tak to wyglądało.
No właśnie akurat WOŚP tutaj przyszło, także będzie na pewno ciekawie, ale dobrze, bo o WOŚP-ie i o tym wszystkim to będziemy na pewno informować na bieżąco, czy to na Facebooku moim, czy to też na Facebooku Zakonu Dartersów, ale słuchaj, przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli Mistrzostwa Wągrowca, bo tak jak widzieliście już na poście na Facebooku, bo właśnie kiedy my wrzucamy ten materiał, to już właśnie będzie też post. 8 sierpnia gramy Mistrzostwa Wągrowca.
Tak, 8 sierpnia gramy Mistrzostwo Wągrowca, to chyba najważniejsza informacja, żeby wszyscy sobie w darterskim świecie ją zaznaczyli, odhaczyli i przyjeżdżali do nas zagrać w jedynym takim miejscu w Polsce, bo wierzę, że różnimy się bardzo od wszystkich innych mistrzostw, co mogą potwierdzić gracze, którzy już u nas byli.
Dokładnie tak. Też właśnie parę rzeczy już jest zmian będzie co do właśnie ostatniej edycji. Przede wszystkim powiększamy ilość ludzi. Gramy minimum, no maksymalnie, bo oczywiście też będzie tak, no bo jednak te troszkę ograniczenia czasem są, ale gramy na 64 osoby.
Tak, plan maksimum 64 osoby, 8 tarcz, także wierzę, że uda nam się zagrać, tak powiem, w pełnej obstawie.
Tak jest. I też jedna jeszcze ważna rzecz. Możliwe, że to się pojawi. Będziemy na pewno, drogie panie, będziemy informować na bieżąco, czyli potencjalny turniej kobiecy, bo też takie coś mamy w planach, żeby właśnie panie zagrały swoje Mistrzostwa Wągrowca.
Tak, jest to w planach, jeżeli będzie 6 pań chętnych na turniej kobiecy, to jak najbardziej zrobimy taki turniej osobno. Oczywiście też panie dostaną dowolność, tak? Czy chcą grać w turnieju Open, czy chcą zagrać w tym turnieju Typowo damskim. No zobaczymy. Ja myślę, że znajdzie się ta grupa pań, która będzie chciała porywalizować w swoim gronie. Nie wiem, no zobaczymy. Na pewno czas pokaże, jak to wyjdzie.
No już na poprzednich mistrzostwach było tak, że przecież panie miały ten, a i też ta frekwencja, jeśli chodzi o pań, była na pewno niezła. Druga, kolejna też rzecz, którą też już możemy potwierdzić, to jest wpisowe, jakie będzie, jeśli chodzi o główny turniej. Znaczy no liczymy z założeniem, że będzie tylko jeden turniej, to jest kwota 50 zł.
Tak, wstępnie mówiliśmy o 50 zł, myślę, że to raczej zostanie. Wiadomo, że tutaj, jeżeli chodzi o nas, to całość jest przeznaczona na nagrody pieniężne dla zawodników. My nie bierzemy nic dla siebie, my nie zarabiamy. My się bawimy dartem, robimy fajne imprezy. I dlatego takie wpisowe, żeby też był tutaj jakiś dodatkowy smaczek w postaci solidnej nagrody dla najlepszego gracza.
Tak jest. I też ważna jeszcze rzecz, może Adam tobie nie wypada, jako komuś z Wągrowca, ale ja mogę, z racji, że nie jestem. To też taka jedna sprawa, bo oczywiście będziemy poszukiwali sponsorów tutaj, żeby oczywiście ci byli. I tutaj taka ta mała taka odezwa do miasta, bo kiedy my będziemy grali mistrzostwa, to będzie taka jakby to odpowiedzieć, parodia trochę darta podczas mistrzostw Wągrowca, podczas Dni Wągrowca.
Mhm.
I tutaj też taki mój mały apel, że słuchajcie, no macie turniej, na którym będzie bardzo dużo zawodników. Będą to też najprawdopodobniej najlepsi zawodnicy, jedni z najlepszych w Polsce po prostu, bo też trochę zakulisowo no, toczą się rozmowy, jeśli chodzi o właśnie niektórych zawodników, którzy mocniej mieliby do nas przyjechać, a naprawdę ta karta może być w tym roku, no mam wrażenie, mistrzowska. Moim zdaniem, jak sobie popatrzyłem na, no to czego chcieć więcej, ale nie będziemy jeszcze zdradzać, spokojnie. To myślę, że będziemy w swoim czasie odkrywać te następne karty, więc jeżeli chcecie właśnie zostać sponsorem właśnie tych mistrzostw, bo one będą, najprawdopodobniej będą retransmitowane u mnie na kanale i może to się zmieni, że będzie od razu pełna transmisja półfinałów i finał. No to możecie się do Adama tutaj na Facebooka, myślę, Zakonu Dartersów tutaj odezwać.
Jak najbardziej, na pewno przyda się nam wsparcie, tak jak mówię, my na tym turnieju nie zarabiamy, w związku z czym każde wsparcie dla nas jest istotne, my również od siebie gdzieś tam zawsze dokładamy troszeczkę, żeby ten turniej wyglądał fajnie, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili. Myślę, że to najważniejsze, bo jest to taki trochę off-season, myślę, dla darterów, ten 8 sierpnia gdzieś tam i myślę, że tak, więc myślę, że to jest fajny moment, żeby przyjechać, pograć w darta i dobrze się bawić.
Tak, bo też żeśmy sprawdzali to właśnie, żeby taka data była idealna. Dokładnie tak. Czyli tak, 8 mamy tarcz minimum. Możliwe, że nawet będzie dziewiąta, tak jak może być rok temu, bo żeśmy też u Miśka właśnie też żeśmy to rozwiązali.
Tak, jest taka możliwość.
I też bardzo fajna rzecz, czyli wy tego jeszcze nie zobaczycie, bo to będzie w planach, scena finałowa, bo też mamy na to bardzo fajny pomysł. Więc na pewno będzie zdecydowanie lepiej niż w poprzednim roku, bo jednak troszkę też te niektóre kwestie na pewno żeśmy mamy na pewno już dopracowane, bo na przykład też zawodnicy nam bardzo fajny feedback dali z tego właśnie, że możemy tego korzystać, czyli na przykład bo było trochę za mało miejsca, teraz mamy to już troszkę inaczej, będziemy My mieli właśnie te tarcze rozwieszone, no i też ta scena finałowa też. A, i jeszcze też jedna ważna rzecz, rezygnujemy z miejsca o trzecie miejsce, bo ogólnie miał być rok temu mecz o trzecie miejsce, wtedy to się okazało tak, że po prostu Kazek z racji na kontuzję zrezygnował, ale normalnie już rezygnujemy z miejsca numer 3, czyli trzecie, jak wejdziesz już do półfinału, to już masz zarobek, trzecie miejsce, drugie, no i oczywiście sam zwycięzca.
Zgadza się, dokładnie tak. No jest kilka pomysłów na pewno na to, żeby było troszeczkę więcej miejsca. Lato daje nam pewne możliwości w tym garażu, że jednak możemy miejsca, że tak powiem, do odpoczynku, do przebywania pomiędzy mieczami zrobić na zewnątrz, a nie w środku. No jednak środek tutaj naszego garażu, myślę, że te 32 osoby, tak jak gramy teraz ligę zimową, niestety to jest maks na to, tak? A w sezonie zimowym, gdzie nie możemy przebywać na zewnątrz, a w lecie możemy sobie pozwolić na więcej. Także myślę, że będziemy gdzieś tam stopniowo pokazywać, jak to będzie miało wyglądać, kiedy będzie ta praca trwała.
Tak jest, dokładnie. Czyli widzowie, najważniejsza informacja jest taka, no też widzieliście tą grafikę, no przepiękna grafik nam się zdecydowanie popisał, jeśli chodzi o tą grafikę. 8 sierpnia, Wągrowiec, Garaż 147, ulica Słowackiego. Tutaj będziemy rozgrywali mistrzostwa. No i myślę, że będziemy właśnie już zaczynamy taką promocję tego wydarzenia, bo myślę, że w lutym już pierwsze jedno nazwisko będziemy mogli ogłosić, już tak oficjalnie.
No, będziemy ogłaszać, tak? Jak co będzie pewne, na pewno, na pewno będzie to największe darterskie wydarzenie w historii miasta i regionu. Na pewno nie było tutaj takich darterów jeszcze, choć byli całkiem nieźli na ostatnich mistrzostwach. Uważam, że teraz będą jeszcze mocniejsi i uważam, że jeszcze Wągrowiec nie widział darta na takim poziomie.
Zdecydowanie tak.
Jestem na 100% przekonany.
I pytanie, czy wszystkich pogodzi może ktoś tutaj z lokalnych zawodników, tak jak rok temu.
Mam wielką nadzieję, że ktoś z nas sprawi niespodziankę.
Adam, to wszystko. Ja Ci bardzo dziękuję.
Również dziękuję bardzo.
A, widzowie, jeszcze jedna taka mała rzecz, bo zapomniałem o tym powiedzieć w materiale, który był. Tylko teraz sobie co dogrywam na samym końcu. Zapisy na mistrzostwa ruszają po Grand Prix w Tarnowie Podgórnym. Wtedy właśnie oficjalnie otworzymy listę właśnie i tam wtedy będziecie mogli się właśnie zapisywać już na ten turniej. I widzowie, widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Jeszcze raz ostatnia taka informacja, żeby się to zało. 8 sierpnia gramy Mistrzostwa Wągrowca. Oj, będzie się działo zdecydowanie w garażu Zakonu Dartersów.